LEGO Chima siedem zero jeden trzy cztery Baza Lavertusa. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki z akcesoriami i wyborem broni. Lawala, Lavertusa, Blistę oraz Sparratusa. Baza Lavertusa o wymiarach dwadzieścia cztery centymetry wysokość, dwadzieścia sześć centymetrów długość, osiemnaście centymetrów głębokość, która ma otwieraną bramę, a we wnętrzu znajdziesz bogate wyposażenie i wiele mniejszych akcesorii. Jest tam między innymi peryskop, ekran komputera, narzędzia warsztatowe, pocisk sprężynowy. Pojazd Blista o wymiarach osiem centymetrów wysokość, czternaście centymetrów długość, jedenaście centymetrów szerokość, który ma terenowe opony oraz przeźroczyste elementy i pocisk typu flik. Lwi pojazd o wymiarach trzy centymetry wysokość, dwanaście centymetrów długość, cztery centymetry szerokość, który również jest szczegółowo zbudowany. W zestawie mamy również roślinną pułapkę. Bronie to królewski miecz Lawala oraz miecz Lavertusa. Zestaw składa się z sześciuset osiemdziesięciu czterech elementów. Zostań obrońcą warsztatu Lavertusa. Ktoś zbliża się w pajęczym pojeździe. To Blista i Sparratus patrolują dżunglę. Chwyć za peryskop, by wyraźnie móc obserwować ich poczynania. By dobrze obronić budynek, chwyć za karabin i wystrzel rakiety. Możesz otworzyć także bramę i pozwolić Lavertusowi ruszyć do walki na swoim lwim pojeździe. Musisz uważać na rakiety wystrzeliwane z podraserowanego półgąsienicowego transportera Sparratusa. Czy miecz królewski dzielnik, królewska tarcza i podwójny Shadow Long Lavertusa wystarczą, by pokonać Blistę uzbrojonego w spikor? Musisz uważać także na dziwaczną, drapieżną roślinę, na którą łatwo się złapać. Lawal i Lavertus są zmuszeni za wszelką cenę bronić warsztatu, inaczej armia pajęczaków wejdzie w posiadanie technologii lwów.